Cześć, dzisiaj przychodzę z kolejnym albumem, ostatnim w tym roku. Ten album jest z okazji urodzin mężczyzny, miał być w stylu vintage i pomieścić jak najwięcej zdjęć. Mi się akurat udało zmieścić, przynajmniej, znaczy zrobić dwieście trzydzieści miejsc na zdjęcia. Część już jest powklejana, dlatego tej części Wam nie pokażę. Zaczniemy od, od reszty, tam gdzie nic nie ma, żadnych zdjęć. I tak, kurs na oklejenie okładki płótnem znalazłam u Doroty Kotowicz. Album, jak widzicie, jak znacie pracę Doroty, też jest inspirowany nią. Odkąd byłam u niej na warsztatach, po prostu zakochałam się w tym stylu i jakby tak samo, samo mi się już układa w ten sposób. Na okładce mamy stempelki, papierki różne skrapowe, duży zegar, który bardzo mi się podoba, tekturkowy. Miałam zamiar go jeszcze pomalować na ciemno i później woskami, ale wydawało mi się, że będzie zbyt ciemny, więc zostawiłam w naturalnym kolorze. Na okładce mamy sznurek, stemple i podziergany papierek. Kolekcja, która mnie jakby trochę uratowała, bo męskie projekty to nie, nie moja bajka, jest kolekcja ze Stamperii Clockwise. Clockwise. Kolekcja sama zrobiła całą robotę właściwie, bo tak ma fajne grafiki, że, że nic więcej nie trzeba robić. I tak, pokażę Wam pierwszą stronę okładkową, na której jest dedykacja. Głównym moim założeniem było to, żeby użyć tych skrapowych papierów, ale pomiędzy dawałam, akurat tutaj jest papier z nutkami, miałam też papier z tekstem i kraftowy, więc fajnie to wygląda, mi się wydaje. Tutaj już są zdjęcia, tutaj jest wodospad, właściwie na każdej stronie jest wodospad, żeby pomieścić tyle zdjęć. I tak, zacznijmy od tego miejsca, gdzie nie ma zdjęć. Ze względu na to, że właściwie cały wodospad tutaj zakrywa większość miejsca strony, udało mi się tylko wygospodarować pod zdjęciami na samym dole troszkę miejsca, żeby ciut jeszcze dodać jakiejś dekoracji. Nie mogłam sobie darować i zostawić tego, <laughs> chociaż no mogłabym, no ale po prostu to, co w głowie mam, to muszę wykorzystać. I tak jest pod, pod wszystkimi, pod wszystkimi wodospadami. Niewielkie kompozycje, bo niewiele też miejsca było. I w kilku miejscach zostały poprzyklejane cytaty.
Tutaj tak. Te akurat elementy i te śrubki są z kolekcji Mintay, z którejś tam. A tak to używałam właśnie tej stamperii i na przykład zegarów chyba z Lemon Craft. Tak mi się wydaje. Tutaj cytat. Na każdej stronie maksymalna ilość zdjęć osiemnaście i tak, tak zostało. Mam nadzieję, że widać. Tekturkowe. Co to jest? Zębatki. Tutaj następna mała kompozycja. Trochę dzierganych papierków. Papier z książki starej. Taśma washi, którą dostałam od Gosi. Ta taśma tak mi się spodobała, że po prostu już się boję, że się kończy. I na ostatniej stronie też tak, trochę sznureczka, yy, zębatki, tekturkowe papierki i to tyle. Tak wygląda cały album. A tutaj jeszcze mój skromny podpis, żeby wykorzystać resztę papierków, które zostały. Także tak, to jest ostatni album w tym roku, bo już jest przed świętami, zaraz nowy rok. I chciałabym Wam życzyć wesołych i zdrowych przede wszystkim, przede wszystkim świąt, w spokoju, wśród bliskich, z którymi chcecie spędzać ten czas, żeby, żeby mieć jak najlepsze wspomnienia i w następnym roku na przykład zrobić sobie album, powklejać zdjęcia z tych świąt i później oglądać, jak było miło i fajnie spotkać się z bliskimi. To byłoby tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia do następnego projektu. Pa!